Moin, herzlich willkommen zu Watch and Work.
Cześć, witam w Watch and Work.
Watch and Work sind die Service-Videos von ContiTech für Kfz-Monteure.
Watch and Work to seria poradników wideo opracowana przez ContiTech i przeznaczona dla mechaników samochodowych.
Mein Name ist Stefan Meyer. Ich zeige euch in jeder Folge einen anderen Fahrzeugmotor.
Nazywam się Stefan Meyer i w każdym filmie zademonstruję Ci obsługę innego silnika.
Und um welchen es heute geht, das zeige ich euch jetzt. Moin, heute habe ich euch einen Citroën C5 aus dem Modelljahr 2003 mitgebracht.
Dziś mam dla Ciebie silnik z Citroena C5 z 2003 roku o pojemności 1,8 litra, 16-zaworowy, o mocy 85 kW i kodzie 6FZ.
Wir haben hier einen 1,8 Liter Motor, 16V, 85 kW mit der Motorkennung 6FZ. Für diesen Motor benötigt ihr unser Zahnriemenkit mit Wasserpumpe CT 1138 WP1 und unsere Toolbox V03.
Do tego silnika potrzebny będzie nasz zestaw rozrządu z pompą wody CT1138 WP1 oraz Toolbox V03.
Für die Arretierung der Kurbelwelle verwendet ihr diese beiden Werkzeuge.
Użyj tych dwóch narzędzi do zablokowania wału korbowego.
Das eine Werkzeug steckt ihr vorne durch die Riemenscheibe und das zweite Werkzeug kommt hinten diese Anflanschung Riemenscheibe.
Jedno narzędzie umieszcza się z przodu poprzez koło pasowe, a drugie wchodzi przez kołnierz skrzyni biegów w koło zamachowe. Następnie wałki rozrządu blokuje się w tych miejscach za pomocą tych dwóch narzędzi.
Jetzt steckt ihr den beiden Werkzeugen an den Punkten die Nockenwellen ab. Die Steuerzeiten habt ihr jetzt korrekt eingestellt.
Zablokowałeś prawidłowo układ rozrządu.
Jetzt geht's ans Komponententauschen.
Teraz możesz zamontować nowe komponenty.
Dazu löst ihr die Spannrolle und hängt den Riemen ab und könnt dann im Anschluss die restlichen Komponenten aus unserem Kit ersetzen.
W tym celu poluzuj rolkę napinającą, zdemontuj pasek, a następnie zamontuj pozostałe nowe komponenty z naszego zestawu.
Wenn ihr die Wasserpumpe wechselt, achtet ihr bitte darauf, dass ihr vorher den Kühlkreislauf gründlich reinigt und spült.
Przy wymianie pompy wody należy najpierw dokładnie oczyścić i przepłukać układ chłodzenia. Następnie napełnić go płynem chłodzącym i wodą destylowaną.
Und im Anschluss wird das Kühlsystem mit Kühlflüssigkeit und destilliertem Wasser aufgefüllt. Denkt bitte daran, wenn ihr die Pumpe einsetzt, dass ihr keine zusätzliche Dichtungspaste auf die vorhandene Dichtung auftragt.
Podczas montażu pompy nie należy nakładać dodatkowej pasty uszczelniającej na już istniejące uszczelnienie. Podczas montażu nowej rolki napinającej należy zwrócić uwagę na specjalną pozycję montażu.
Beim Verbau der neuen Spannrolle müsst ihr jetzt auf eine spezielle Einbaulage achten. Wir haben hier eine Auskerbung, die muss hier über diesen Steg gesetzt werden.
Te dwa występy muszą być umieszczone nad tym wypustem.
Jetzt geht's ans Zahnriemen auflegen. Dafür verwendet ihr bitte folgende Reihenfolge.
Teraz zamontuj pasek w następującej kolejności.
Ihr startet an der Kurbelwelle, geht über die Umlenkrolle, über die Nockenwellen, dann erst über die Wasserpumpe und zum Schluss über die Spannrolle.
Zaczynasz od wału korbowego i kolejno rolka prowadząca, wałki rozrządu, pompa wody i wreszcie rolka napinająca.
Den Zahnriemen spannt ihr jetzt über den Exzenter der Spannrolle gegen den Uhrzeigersinn, bis der Zeiger sich in dieser Position befindet.
Napinasz pasek rozrządu, obracając mimośrodem rolki napinającej w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, aż wskaźnik znajdzie się w tym położeniu.
Das heißt, wir überspannen den Zahnriemen im ersten, lockern ihn dann wieder und stellen ihn Endposition auf diese Nut ein und ziehen dann die Schraube der Spannrolle fest.
Następnie napinasz pasek rozrządu i go luzujesz. Następnie obracasz rolką napinającą, aż wskaźnik będzie wyrównany z tym rowkiem i dokręcasz śrubę.
Ihr fragt euch jetzt bestimmt, warum es wichtig war, den Riemen in der ersten Stufe zu überspannen.
Dlaczego ważne jest, aby wstępnie napiąć pasek? Mamy do czynienia z zupełnie nową gumą.
Wir haben ein nagelneues Kautschukmaterial, das heißt, unsere Kautschukzähne sind noch recht groß und müssen erst an die Riemenscheibe angepasst werden.
Zęby z gumy są duże i muszą być najpierw dopasowane do koła pasowego. Naprężając wstępnie pasek, dopasowujemy zęby do koła pasowego.
Durch die Überspannung ziehen wir die Kautschukzähne in die Riemenscheiben ein.
Gwarantuje to, że guma jest dopasowana do kół, co zapobiega późniejszemu osiadaniu.
Dadurch passt sich das Kautschuk an die Riemenscheiben an, um ein späteres Setzverhalten zu vermeiden.
Następnie zdemontuj wszystkie narzędzia blokujące i obróć silnikiem ponad dziesięciokrotnie w kierunku jego obrotów.
Nun entfernt ihr alle Arretierungswerkzeuge und dreht den Motor 10-mal in die Uhrzeigersinn-Richtung durch.
Następnie ponownie ustaw silnik na pierwszym cylindrze w górnym martwym punkcie i sprawdź napięcie paska rozrządu na rolce napinającej.
Danach wird der Motor wieder OT erste Zylinder gestellt und die Zahnriemenspannung an der Spannrolle kontrolliert.
Ok, już prawie skończyliśmy.
So, jetzt habt ihr es fast geschafft. Jetzt müsst ihr den Motor nur noch komplettieren.
Sprawdź, czy wszystko zostało ponownie prawidłowo złożone.
Achtet dabei bitte auf die Herstellervorgaben, speziell auf die Drehmomente.
Przestrzegaj specyfikacji producenta i momentów dokręcania.
Denkt dran, nach Fest auf Abstand.
Pamiętaj, zachowaj ostrożność. Nie zapomnij o naszej naklejce.
Bevor ihr das Schätzchen jetzt wieder auf die Straße schicken könnt, Qualitätssiegel nicht vergessen.
Umieść naszą naklejkę informacyjną w widocznym miejscu komory silnika, tak by klienci widzieli, że został zainstalowany produkt wysokiej jakości.
Denkt an unseren Wechselintervallaufkleber, den gut sichtbar im Motorraum platzieren.